Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie 14 grudnia.
Outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Dzisiaj jest poniedziałek, ja właśnie siedzę w aucie i przyjechałyśmy sobie do miasta i będziemy zaraz szły do Józka, bo musimy kupić parę rzeczy, zobaczymy, co tam jest. Hejka, tak więc my już idziemy, mam maseczkę i jesteśmy już przy Józku. Hejka, więc my właśnie wyszłyśmy, kupiliśmy taką poduszkę i miałyśmy jeszcze z rezerwacji taki stolik zamówiony. No i co, wracamy do domu. Kochani, zobaczcie, jakie są piękne śnieżynki. Moim zdaniem mega ładnie to wygląda. Na latarniach tutaj przyczepione takie ozdoby. Więc ja teraz lepię sobie pierogi. Mam tutaj wałek, tutaj jest moje ciasto. Mam tutaj farsz do pierożków. Tutaj wycinam tym jakby kółka na pierogi i co? Zabieram się do roboty. Kochani, tak więc pierwszy pierożek w tym roku właśnie powstał i ja zabieram się dalej do pracy. Hejka, witam się z Wami już kolejnego dnia. Dzisiaj jest wtorek, 15 grudnia, godzina około 16. Ja wstawiłam do Was przed chwilką vlogmaska z niedzieli i teraz będę leciała z moim tatą. Jedziemy do Bricomarché, bo mój tata musi sobie dokupić właśnie znowu kilka rzeczy do pokoju, bo po prostu go remontuję. Mówiłam o tym już w jakimś vlogmasku, jak chyba jechaliśmy do Castoramy i też do Brico właśnie, ale dzisiaj jedziemy znowu do Bricomarché i co? Zabieram Was ze sobą.
Tyle, że
Dzisiaj do Brico jedziemy do innej miejscowości, jakby do innego sklepu, także no trochę urozmaicenie.
słuchajcie,
Słuchajcie, kończę dla Was gadać, bo po prostu mój tata będzie zaraz na mnie bardzo zły, że przedłużam wyjazd.
ale musiałam
Chciałam się <laughs> z Wami przywitać tutaj na tym vlogmasku i nie w aucie, tak jak wczoraj, więc dobra, już nie przedłużam i lecimy.
Hejka, tak więc
Więc my właśnie dojechaliśmy pod Bricomarché, mój tata już na mnie czeka na zewnątrz, także ja wychodzę.
Rocking around Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around.
Hejka, tak więc słuchajcie, my jesteśmy w Bricomarché, mamy wybrane jakieś zawiasy, coś w tym stylu. Nie wiem do końca, ale mój tata to wybrał, także ja się nie wtrącam. Kochani, tak więc jakiś czas temu ja już wróciłam z Bricomarché, ale będziemy teraz jechali jeszcze do Biedronki, ponieważ w mojej miejscowości otworzyła się dzisiaj Biedronka.
wielkie otwarcie, serio ludzi mnóstwo.
Ale co ciekawsze, to udało mi się wydechać dwa nowe kalendarze adwentowe, które będziemy sobie otwierać. Słuchajcie, tak więc ja właśnie wróciłam z Biedronki i kupiłam sobie dwa kalendarze adwentowe. Ten kosztował 99 groszy, ten 9,99, ten jest z gumkami do ścierania, a ten po prostu z czekoladkami i stwierdziłam, że otwieramy sobie po 15 okienek z każdego z nich, więc strasznie się cieszę, bo zawsze mi się marzyło, żeby, wiecie, otworzyć tak kalendarz na raz. No i otworzymy 15 okienek, tak więc dosyć sporo. No i co, od którego zaczynamy? Wydaje mi się, że może od tego Z Magnetic, bo on jest mniej ciekawy jednak niż gumki do ścierania. No i będę miała 15 czekoladek do zjedzenia, tak więc strasznie się cieszę. W ogóle słuchajcie, sprawdziłam sobie w tym moim kalendarzu z Magnetica, który już mamy, czy te okienka są tak samo rozstawione, ale na szczęście nie są. Więc co, nie przedłużamy i otwieramy jedynkę. Jest tutaj. Standardowo mamy taką czekoladkę i mamy taki śliczny prezencik. Przyznajcie się, czy otworzyliście kiedyś cały kalendarz jednego dnia, w sensie, że 24 okienka. Mamy taką skarpetkę. Ej, no wydaje mi się, że te czekoladki są ładniejsze, że te wzorki są takie bardziej dokładne, ale może mi się po prostu też wydaje. Dobra, trójka na samej górze i mamy łyżwę. Strasznie ładne. Dobra, czwóreczka jest tu. Słuchajcie, i mamy takiego bałwanka. Piątka jest tu. Chcę to szybko i sprawnie zrobić, żeby Was troszkę nie zanudzać. I mamy taki domek, karmik dla ptaków. Zobaczcie, nie wiem <laughs> dokładnie, co to jest. Możecie mi pisać. Szóstka, czyli mamy Mikołajki, proszę Państwa. I u góry tutaj jest Krasnal albo Mikołaj. Wydaje mi się, że miałam taką samą rozkminę już za pierwszym razem, jak otwierałam swój kalendarz. Znaczy, ten też już jest mój, ale wiecie. Ten na Vlogmasach. Siódemka tutaj. I mamy gwiazdkę. Ósemka. Słuchajcie, szybko nam to idzie z tym kalendarzem. Może dlatego, że wiecie, że jakoś się tak bardzo nad tym nie rozdrabniam. Ósemka. I kolejna gwiazdka, tylko troszeczkę inna. Wydaje mi się, że ładniejsza od tej pierwszej. Dziewiątka tu. I jest laska cukrowa. Dziesiąteczka na samym dole. Zobaczycie teraz piersi czekoladkę. Dzwoneczek ładny. Jedenastka tutaj. A w jedenastce, proszę Państwa, mamy worek z prezentami. Dwunastka. Aniołek z trąbką. Trzynastka teraz. Trzynastka jest tutaj. Rękawiczka. Czternastka, przedostatnie okienko. Jest na samym dole.
Zobaczcie. I mamy reniferka. Dzisiejsze okienko z tego kalendarza szybko poszło. 15. Tutaj. No to co mamy na dzisiaj w kalendarzu? Dzisiaj mamy choineczkę. Super, otworzyliśmy 15 okienek z kalendarza z Magnetica. Teraz będziemy go otwierać codziennie na vlogmasach. Czekoladki są tutaj, ja się bardzo cieszę. Będę miała co jeść. No i co, teraz się zabieramy za ten z gumkami do ścierania.
Słuchajcie, stwierdziłam, że ten kalendarz otworzymy tak normalnie z ręki. W ogóle słyszałam, że jest dosyć duży problem z otwieraniem tych okienek, że dosyć ciężko to idzie. Faktycznie to jest racja. Wiem, że Martyna właśnie w jednym ze swoich odcinków pytała, czy tylko jej się to tak ciężko otwiera. Nie tylko tobie. Strasznie ciężko. Okej. Poszło pierwsze okienko i mamy tutaj... Co to jest? Słuchajcie, aha, te elementy są ruchome. Mamy chyba taką babeczkę słodką z kokardką. Mega ładne są te gumki, śliczne, są takie strasznie słodkie. Dobra, nie przedłużam, lecimy do dwójki, która jest tutaj. Wezmę to narzędzie. Boję się, że zaraz zniszczę ten kalendarz, bo po prostu strasznie ciężko. Ojej, no i już podarłam pierwsze okienko, super. Masakra. I mamy takiego lodzika, coś w tym stylu.
Słuchajcie, więc dzisiaj mamy takiego lodzika, dokładamy go do babeczki i przechodzimy do trójki, która jest... Mega ciężko mi się dzisiaj znajdę numerki. Na myszce, to może mamy dzisiaj myszkę, co? O, w porządku poszła. Fajnie, bo było jakby, wiecie, było tak tematycznie. Nie, mamy koronę. Dużą żółtą koronę. Bardzo ładna. Chociaż ciężko by się nią raczej zmazywało. Te gumki to wiecie, takie bardziej dekoracyjne, bo aż szkoda nimi zmazywać. Nie oszukujmy się. Czwóreczka jest tu. <gasps> Jaka słodka! Kurde, słuchajcie, mamy dzisiaj pandę. Panda wydobyta, strasznie słodziutka. Mega fajne dzisiaj okienko numer 4. I teraz przechodzimy do piątki, która jest na samej górze. Przepraszam, że tak trzęsę tą kamerą, ale ciężko idzie mi wyjmowanie tych gumek. I jest to, nie wiem, jakiś samolot pasażerski? Nie wiem, co to może być. Nie no, wydaje mi się, że to jest łódź podwodna, ale nie jestem co do tego pewna. No i co? Teraz szóstka, czyli mamy Mikołajki. Powinno być coś specjalnego moim zdaniem. I szósteczkę mamy tutaj. Nie no, te okienka się drą. Masakra, masakra. Akurat wykonanie tego kalendarza jest w miarę dobre, bo ten karton nie jest jakiś słaby. No ale gorzej z otwieraniem okienek, a to jest chyba najważniejsze. Dobra, słuchajcie. O, mamy dzisiaj
torebkę. Słuchajcie, przez przypadek wyrwałam to okienko, ale po prostu jest masakra, no nie powinno tak. Torebka wreszcie nam wyszła, tak się prezentuje, dosyć spora, więc mega fajna. Dołączę do naszej kolekcji, do naszej rodzinki gumek. I teraz numerek 7 mamy tutaj. To co, zabieramy się za siódemkę. Muszę to po prostu tak rozcinać jakby. Jest problem zarówno z otwieraniem, jak i z wyjmowaniem tych gumek. Ale ten kalendarz, wiecie, jest głównie skierowany dla dzieci, no bo dzieci będą go otwierały i wiecie, wyjmowały sobie te gumki. I mamy astronautę.
Słodki.
Astronauta nam wychodzi dzisiaj z tego kalendarza, ale jest mega, mega fajny. Bardzo ładnie wygląda. Ogólnie jest dbałość o szczegóły, co mi się bardzo podoba. Zobaczcie, no te gumeczki są naprawdę przepiękne, ale no kalendarz jest już w gorszym stanie. No i teraz przechodzimy do kolejnego numeru. Ósemeczka. I co my tu mamy w ósemce? Duże, spore okienko. Słuchajcie, poza kamerą sobie tutaj podważyłam, żeby nie było aż takiego problemu i żeby tego bardzo jakoś nie przedłużać. <gasps> Ale piękny! Nie no, jest prześliczny. Zobaczcie, mamy takiego jednorożca. O, łatwo nam wychodzi. Jaka ładnie wygląda. Jest przepiękny ten jednorożec, strasznie słodziutki. I co? Dołącza do naszej armii. Numerek 9 na Mikołaju, którego bym wolała nie rozwalać, bo nie przyniesie mi w tym roku prezentów. Okej, okienko podważone, otwieramy. I co to jest?
Słuchajcie.
To jest jakiś kotek albo lisek, coś w tym stylu, ale buźkę ma troszkę niedorobioną.
Ma troszkę niedorobioną.
Niedorobioną, ale jest przesłodki, mega ładny. Ma tutaj ogonek z tyłu, brzuszek biały, straszny słodziak. Dziesiąteczka jest tutaj i jest dosyć duża, muszę wam powiedzieć. Także ciekawe, co tam w środku się znajduje. Jakaś duża gumka do ścierania. Czekajcie. O, idzie. Słuchajcie, mamy dzisiaj dwie przesłodkie gumeczki. Mamy takiego reniferka oraz Mikołajka. Straszne słodziaki, strasznie mi się to podoba.
Mega fajnie, jestem oczarowana tymi słodziakami.
I teraz okienko numer 11. Otwieramy oczywiście. Dobra. 11. I mamy bucika. W ogóle słuchajcie, nie chcę się teraz zbłaźnić, ale czy te buciki się nie nazywają korki? Tak mi się wydaje, że to są korki, ale nie jestem pewna, możecie mnie poprawiać. Tak więc mamy dzisiaj takiego bucika, korki, korek, <laughs> nie wiem jak to określić. Dobra, odkładam i lecimy.
Dalej.
Słuchajcie, 12, już sobie tutaj jakby zaczęłam otwieranie, żeby nie przeciągać tego. I mamy jakiś statek kosmiczny chyba, nie wiem co to jest.
Słuchajcie,
Zmieniam zdanie, to jest chyba odrzutowiec, coś w tym stylu, albo po prostu samolot. Wydaje mi się, że to jest po prostu odrzutowiec, chociaż nie jestem pewna. Tutaj ma kółka. Zobaczcie, no te gumeczki są przepiękne i naprawdę mają wszystkie szczegóły tak dopracowane, tylko no otwieranie kalendarza nie należy do tych najłatwiejszych. Słuchajcie, ona jest dosyć mocno podważona, ale to nic.
O matko, ale duży, ale ładny jest strasznie. Słuchajcie, ja znałam kiedyś wszystkie nazwy dinozaurów, ale teraz nie jestem w stanie stwierdzić, <laughs> jaki to.
Strasznie.
Moja kuzynka by na pewno wiedziała, bo teraz jest na takim etapie, że właśnie interesują ją takie rzeczy, ale słuchajcie, ja totalnie zapomniałam, jak on się nazywał.
Ale słuchajcie, jest przepiękny, naprawdę. Mega ładnie wykonany. Dobra, no to teraz 14. Spróbujemy to delikatnie otworzyć. Spróbujemy, od razu <laughs> zaznaczam. Dobra, zrobię to poza kamerą.
Słuchajcie, niestety mi nie wyszło, okienko również będzie podarte i mamy... To akurat wiedziałam, że dzisiaj będzie, ponieważ oglądałam vlogmaska Martyny.
I pamiętam.
Pamiętałam, ale mamy takiego przesłodkiego konika, krówkę, nie wiem, co to jest do końca. Wyjmujemy go. O, w ogóle zobaczcie, moja żyrafa zgubiła jedno oko i rozleciała mi się podczas wyjmowania, więc muszę ratować jej oko.
Nie no, oko.
Słuchajcie, to nie może być żyrafa, ma po prostu za krótką tą szyję. Ale dobra, załóżmy sobie, że to jest krówka dla mnie od tego momentu. No jest przepiękna, naprawdę jest przesłodziutka. A 15 mamy tutaj. To co? Zobaczmy. Ostatnie okienko, aż mi szkoda, bo mega fajnie się to otwiera. Dobra, podważyłam sobie i... <gasps> Czapeczka Mikołaja! Wyjęłam ją sobie i zobaczcie, no jest przesłodka, tak jak wszystkie zresztą.
Te gumeczki.
Zobaczcie, tak się prezentują zdobycze z kalendarza adwentowych, ale to jest kolorowo. I co jest waszym ulubieńcem? Bo ja nie jestem w stanie zdecydować, te gumki są przepiękne, czekoladki też mega fajne, ale no chyba najlepsze było jednak to okienko z dwoma gumeczkami, czyli z tym Mikołajkiem i reniferkiem. Największe zaskoczenie dla mnie. Ale słuchajcie, super, bardzo Wam polecam te kalendarze, jeżeli macie jeszcze okazję gdzieś kupić.